Cranival. Cranival. Taka zajebista giełka, w której będę mówił i dubbingował jak down. Teraz jedź kiełbasę, bo brakuje mi internetu. <laughs>
Nie, chodzi mi o to, że mogę się już odzywać. Nie będę grał na razie z, yy, z moim towarzyszem, dopóki
I, i kurwa. Jestem w majtkach! Jestem w majtkach!
mój rąbany tablet się nie naładuje.
Daj mi pięć grosi!
To nazbiera, idź się bić snajp- z tym snajperem.
Jestem... Jakim snajperem?
Tym...
Ja idę do portalu!
Tam on tylko G.
Ja się boję, ja się boję tego snajpera. Ja tego nie pokonam.
Ale dostanie tysiąc, czy tam milion. Ja wiem.
Jo! Czekaj, którym oni będą mnie atakować, murzyny.
Tak? Walnij tego po środku bombą. Bobobem. Walnij tego bobomem po środku. Tego weź pana bomboma. Boboba.
No, a da się?
Czekaj, to walnij tego. Obojętnie tego. Brrr, tego. O tego na przykład. But.
I teraz wampirem kogo?
I może jego?
A bombamen?
Bombomem też go.
Właśnie tak przegrałem.
Runda druga.
No właśnie tak przegrałem, mówiłem.
Ochojeje.
Ej, tu można? Walczcie się na ryj. Nienawidzę was. Pierdalaj. No co to za gówno? To jest gówno.
Co ty instalujesz to?
Czemu ja wyszedłem?
Nie wiem.
Dobra, gówno. No mów coś, kurna, a nie tak siedzisz i walisz kloca.
No nie mam baterii. Nie mam baterii. Ja zaraz idę.
Umiem mówić, ja pokaż, co chcesz robić rękami, to ci wytłumaczę, co chcesz. Ja, <laughs> ja chcę wymazać mamie środki, a później naglać je piwem.
Nie, idę po piwo.
<laughs> Nie, nie boję. Nie! Cranival. Do.
Może propkata może nagramy. A.
Dzień dobry, witam was w odcinku. Pozdrawiam wszystkich, co są na odcinku.
Joe Wilden, Kill, Iker, Damon, Hell, Sam.
Wiesz, chyba wiesz. O!
Zesrał cię.
To powiesz mi w końcu ten kod do Unranked?
Nie powiem, bo na odcinku będzie.
A.
One,
To potem mi powiesz.
no. No, no, no.
No.
Powiedz coś śmiesznego, a nie takie gówna i suchary.
Dobra.
Karty!
Jakie masz? O, może coś do, no, dobrego dostałem.
Traf kart. Będę grał karty. Może coś dobrego.
Zagraj w Pokemony. Hmm.
I to jest dobre?
Tak, to on jest strasznie wytrzymały.
To jest dobre.
Nie, atakuje byle co.
To.
On bije też.
Y. Znowu kucharz.
Bomba.
I kolejny raz mogę.
Nie, już nie możesz.
Przyznaj mega itemy.
We, zamiast tego weź dwóch bomb i jednego zombie. To wtedy jednego wyelim- tych dwóch wyeliminujesz, a tego drugiego, tego jednego dobijesz zombie.
Ale już mam tego w teamie. To wszystko mam w teamie, co nie?
Możesz zmienić.
Jak?
Normalnie wchodzisz w team i naciskasz switch i będzie
Y. Gdzie mam tutaj teama? A tu.
team.
Mm. No i mam tylko trzy. To mam zmienić?
Tak, switch, bomb. I tutaj bierzesz.
Zombie? I wygram.
Chyba?
Select.
No i zobacz se.
No dobrze. Nie wiem, czemu tak dziwnie mówię. Dobra, idziemy do walki. To my...
Ja nie idę.
No i... Do domu jeszcze nie idziesz, wiesz. Zarobię tyle i zarobię może na skina. Jezu! Zombie mówi, że jest wytrzymały.
Tak, wytrzymały jest.
Bomberman, ty kutasie, ty.
Weź.
Te, teraz kogo?
<laughs> Może jego. Bom.
Teraz...
Jak on jeszcze żyje?
Teraz jak zombiakiem?
Tego zabij po prostu. O kur...
<laughs>
<laughs> A duży, dobry jest.
No, może wygram. Patrzcie, to wygram. Gin, szmato.
Gryzu, gryzu.
Pierdol się. Chuj. Chuj. Pierdol się, szmato. O, cenzura! Kurwa. Nie! Kiełbasa! Twojej starej.
No, no.
Nie.
Ej, dasz zagrać? Może ci wygram to.
No dobra, wybierz sobie teama.
Nie, taki mi wystarczy.
Naprawdę?
Tak.
Teraz on przejmuje władzę nad nagrywaniem.
Rzeczy sam.
Przywitaj się!
Witam. I teraz ja przejmuję władzę nad światem.
Gówno.
Bom.
Bam.
Ale chuj. Ej, ty to wygrasz, ty masz takie sposoby.
No.
Ja pierdolę, ty chuju. Zabij tego.
Gdzie?
Tak!
Gdzie?
Nie wiem, czemu tak dziwnie mówiłem. Ale jest runda trzecia! Boję się, że przegramy.
Nie mam.
Nie przegramy, nie przegramy.
Nope.
Ale to są cioty! <laughs> Boli mnie dupa!
Chyba jeszcze przeżyję jeden shot.
Nie, jest, jest! Przeżyłem!
Wygrałem.
Jest! Ile mam?
Milion!
Jogurt.
I kawałek jogurta.
<laughs> Jogurt! Lubię jogurt.
Oj.
Wychodzę i mogę sobie kupić teraz skina.
Tak, możesz sobie coś kupić.
Ale gdzie?
W markecie.
Markę. No i będę miał tego skina.
Idziesz do Biedronki i sobie coś kupisz.
A mogę stworzyć teraz?
Tak, tylko to kosztuje pięć tysięcy.
No to wystarczy mi.
A ile masz? To.
Mogę być podoberem. Jak się zwija na dół? A normalnie. Yy. Ubrania.
Wiesz co, jak wrócę do domu, to zagram sobie.
No dobra. Poczekaj, ja kupuję sobie hełm. Jaki mam kupić hełm? Ale nie mam diamentów. dziesięć ka. To jest zajebiste.
Albo kup se to, albo kup se to.
To jest mega. Get the fuck out! Bój.
Nie możesz.
Bój.
O, kupiłeś se to i to.
Jestem piękny!
Wow. Jeżeli wydałeś na to cały, cały hajs.
No i dobrze. Ja. Patrz, co ja robię. Ja wszedłem na stół przed chwilą.
Można wejść na stół.
Spójrz na mnie.
Czekaj.
Spójrz na mnie.